Dzień dobry. Szykujemy się do zabiegu. Dzisiaj będzie Delan siedemset W G i Fontelis. Fontelis dwieście S C. Yy, popadało troszeczkę w Grójcu. cztery milimetry. Także tyle co ksiądz kropidłem, no ale zrosiło trawę, liście. No i należałoby y, zabezpieczyć troszeczkę przed szarą pleśnią. Y, Fontelis bardzo dobrze do tego się nadaje. Już mamy trzydzieści do czterdziestu procent kwiatów na jabłoni rozwiniętych, także jest to odpowiedni moment. Dawka, jaką zastosujemy, to zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra na hektar. Yy, tak, zero przecinek siedemdziesiąt pięć. I mamy szara pleśń, parch i mączniak. I na tym nam bardzo zależy, na mączniaku i szara pleśń. Co do parcha, no tam jeszcze nie mamy za bardzo zagrożenia ze względu na bardzo długie przesuszenie ściółki, także wczorajszy opad dopiero zwilżył nam ściółkę i dopiero coś tam zacznie się dziać po następnych deszczach, czyli jutro w piątek. No i dlatego chcę dzisiaj po południu sobie wyskoczyć tymi dwoma preparatami, Fontelisem i Delanem. Pamiętajcie, Fontelisu nie mieszamy nigdy z kaptanem, ani niczego, co jest bazą e, kaptanu. On jest na oleju i dlatego jego nośnikiem jest olej i dlatego może, może nam zaszkodzić. Delan stosujemy mm, jako preparat kontaktowy w celu, e, w celu zapobiegania wytwarzania się ras odpornych na parcha, a S D H I, bo to, to mamy z S D H I fungicyd, on, on może powodować, że, że będą powstawać ra-, rasy odporne na parcha. Jest napisane nawet w kalendarzu, można go stosować solo, ale lepiej, jeżeli dodamy do tego coś kontaktowego i dlatego dosypuję Delanu pół kilo. Także pogodę mamy jak na razie, zaraz przejdziemy, pokażę Wam, jaka masa deszczu dzisiaj spadła w nocy w Grójcu. To jest po prostu babcia się suszy. Wystawiłem ją, bo miałem sprzątanie garażu. Całe cztery milimetry, no po prostu mistrzostwo świata. No ale już ta ziemia jest zroszona, także zmyło kurz z drzew. Wam, coś Wam pokażę. Jeszcze taką ciekawostkę. To jest Idared. <clears throat> Został trochę w skrzyni. On już ponad miesiąc.
Ponad miesiąc stoi bez chłodni. To jest jabłko pogradowe. I zobaczcie, wszystko co jest uderzone, to nie gnije. To są efekty dobrego zabezpieczenia. Widzicie? No, to jest skaleczone i to troszeczkę nam przyschło. Dlatego tak ważna ochrona jest w czasie, e, w czasie kwitnienia. Tu, tu nie ma zgniłych. Gdzieś tam, o, zobaczcie. To się zrobiło miękkie, ale jabłko nie zgniło. Widzicie? I o to właśnie teraz walczymy. O, tu nawet jest miękkie, ale nie leje się z tego jabłka. Zobaczcie. Oczko i tu już pohamowane jest. Także to są efekty dobrego, dobrego oprysku. No to już ta skrzynia to stoi ponad miesiąc w temperaturze piętnaście osiemnaście stopni. Zobaczcie, nie ma żadnej czekolady. No, potłuczone przez grad. Także podstawa w gospodarstwie to jest kaptan. Widzicie? <clears throat> Nic nie było ubierane. Jabłko leży jak, jak dzwon. No. Jak, nawet jak jabłko zgnije, zobaczcie. To jest sucha zgnilizna. Z tego się nie leje. Faza rozwojowa Idareta, jak widać. Już mamy. Akurat w tej kwaterze to już jest prawie pełnia kwitnienia. sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent kwiatów rozwiniętych. Zrobiliśmy zabieg Fontelis plus Delan, szara pleśń, mączniak, no i zabezpieczenie troszeczkę yy, przed grzybem, przed jutrzejszymi opadami. Także widzicie, jak to fajnie wszystko rośnie. Tutaj jakieś suche gałęzie jeszcze. Prosiliście, żebym yy, nagrał kiedyś yy, tą kwaterę, która najbardziej dostała od mrozu. No to właśnie jestem w niej. To jest Idared. Tu było minus siedem przecinek dwa na dole. Tak odczytała stacja. Widzicie, tam jest skłon i to wszystko z tych wszystkich działek, cała ta zimnica tu spływa. Tak wyglądają kwiaty na dzień dzisiejszy. One są przemrożone, ale jest nadzieja. O, tu to ewidentnie, tak? Czarny słupek. Następny jest zielony.
Niektórzy mi zarzucają, że ja wierzę w takie właśnie te bajery i stosuję tego dużo w sadzie, ale, ale zobaczcie, to wszystko, to wszystko chce żyć. I to jest sprawdzone od dwóch lat. W tamtym roku uratowałem plon poprzez algi, dlatego w tym roku powtórzyłem to. No, zobaczcie. Coś tam jest tu trochę tego czarnego, ale to, to widać, że to chce jakoś się bronić, regenerować. To jest mocno uwodnione, czyli, czyli żyje. O, teraz tego urwałem już całego. Zobaczcie, zielony, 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 czarny i zielony. Jakim cudem to przeżyło? No według praw fizyki nie miało praw, prawa tu nic zostać, a, a zostało. Dlatego dzięki tymi odżywkom drzewo staje się silniejsze. I ja to mówię, obniżamy fizjologiczne zero rośliny. Środek przemrożony i też nie wiadomo, jak to się zachowa. O. Znajdują się zielone kwiaty. I tu mamy Jonagolda. Zaraz przejdziemy przez lód. <clears throat> Na Jonagoldzie są mniejsze straty. No także mówię, bez lania górnego i coś tam się ochroniło. W tamtym roku zebrałem niezły plon i w tym roku myślę będzie to samo. Widzicie? Czy nie widzicie? O, teraz widać. Jeden czarny na dwa i trzy zielone. Weźmiemy takiego rozwiniętego. Zmrożony. No będziemy obserwować, co się będzie z tym działo. Jonagold jeszcze na razie nie kwitnie, jest różowy pąk, ale i Daret kwitnie. Dzisiaj mamy czwartek i wcale nie jest ciepło, powiem wam. Wcale nie jest ciepło, jak na tą porę słońce świeci, ja w swetrze jestem, w koszuli i wcale to nie powala ta pogoda. Także widzicie, jest coraz gorzej.